Trzymaj korbę, trzymaj korbę! Pykam sobie w taką gierkę ostatnio, bardzo wciągająca. Zaraz, zaraz skończę i możemy zaczynać. Dawaj, dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Dajesz, dajesz, dajesz! Ale idzie! Dawaj! Dawaj mu, jedziesz! Moment, moment, już idziemy. Teraz, pod górę! Podjazd! Dawaj! siedemset watów! Eee. O nie! Wytrze- wykrzesał z siebie wszystko. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj! Eee. Nie, no już po nim. Załatwiony. Kurde! Nie, nie ma szans. Prze, prze, przepalony. Kurde. Nitro, nitro, może jeszcze. Odpalaj nitro. Dawaj, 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 jest bananka, jest bananka. Może jeszcze coś wykrzesa. Nie, już po nim. Kurde. Przegrałem. Dobra, miśki, musimy się owijać, bo robi się ciemno. Dwa tygodnie pozostały do startu. Strategia jest prosta. W dzień jedziemy, w nocy śpimy. Jest trzysta siedemdziesiąt kilometrów do przejechania. Dwa dni jazdy, jedna nocka. Plan minimum to jest na pierwszy dzień sto osiemdziesiąt kilometrów. Plan optimum, jeżeli nie będzie żadnych przeciwności losu, będzie sprzyjać pogoda, warunki, to plan optimum to jest dwieście czterdzieści. I jeżeli chodzi o strategię, to byłoby tyle. Rower gotowy, zapakowany, tak będzie się prezentował w takiej do-, dokładnie formie. No i co? By było tyle. Zanim zaczniemy <clears throat> omawiać sobie szczegółowo po kolei, jedna ważna informacja dla wszystkich ananasków, którym mogła być przypadkiem, y, żyłka trzasnąć na czole. Wszystkie rzeczy, które dzisiaj zobaczycie, o wszystkich rzeczach, o których dzisiaj usłyszycie, są to produkty, marki, rzeczy, których używam od dawna, kupiłem Jakiś czas temu. Nie ma tu niczego, co bym dostał do testów, nie ma tutaj niczego, co mi przysłano. Wszystkie rzeczy są od dawna używane przeze mnie. Torby będą trzy. Jack Pack, pewnie wszyscy zna-, znacie. Tobołek, ultra tobołek czterolitrowy, ten najmniejszy. Płetwa dwa zero i kierowniczka wypchane po brzegi. Mucha się już nie wciśnie. Co z zewnątrz? Dwa bidony osiemset, osiemset mililitrów. Tylko i wyłącznie woda, żadnych izotoników, żadnych, y, batonów energetycznych, żadnych, y, suplementów, żadnych żeli. Ale to dla, żadnych batonów, ale dlaczego to Wam powiem później. Kurde, jedzie auto. No i poza torbami mamy jeszcze tutaj widoczny taki oto, y, pudełeczko. W pudełeczku dętka zapasowa, łyżki, trytytki, yy, spinka, scyzoryk, multitool. Tyle. Kierowniczka. W kierowniczce będzie głównie elektronika, uchwyt do latarki, kabelki, e, wtyczka jedna, wtyczka poczwórna. Co my to jeszcze mamy? Mamy nabój C O dwa, mamy więcej kabelków, mamy zapasową baterię do GoPro. Co tu jeszcze jest ciekawego? Mamy latarkę konwoja, która mam nadzieję, że nie będzie potrzebna. Mamy kawałek ręczniczka, mamy buteleczkę z momunem, naboje i to właściwie byłoby tyle. Jeszcze nie wiadomo, czy to będzie Garmin, jeszcze decyzja nie została podjęta. Pilot do GoPro, tutaj płetwa, tutaj mamy zapinkę, mamy maseczkę, z drugiej strony dwa batony. Najważniejsza rzecz, pomadka, pomadka do, do ust bezbarwna. No i tutaj będą główn-, tu będzie głównie jedzenie, Ritter Sport. Tu będzie również powerbank z kabelkiem, w razie czego jakby trzeba było ładować Garmina. Na tyle. Knog mister Chips. No i czterolitrowy baniok. No tu jest napchane konkretnie towaru.
Kosmetyczka. A, tu będzie jeszcze kremik do czterech liter. Pasta, szczoteczka, bandaż, jakaś tam gaza. Musi, musi wystarczyć. Pokrowiec wodoodporny. Wiatrówka, windpack, jacket z lumpeksu za trzy złote. Kamizelka Van Rysel, spoko, polecam. Przeciwdeszczówka, również Van Rysel, też spoko, też polecam. Nogawki, a jeszcze potówka, skarpetki, dwie pary, nie będę wyciągał. Jedzenie. Jedzenie na drogę biorę trzy wrapy, jednego banana, Ritter Sport, dwa wafelki. To wszystko. I to mi musi starczyć. Wypadło. Całą listę wszystkich rzeczy postaram się Wam umieścić w opisie filmu. Dajcie znać, co Waszym zdaniem brakuje, co Waszym zdaniem jest niepotrzebne. Ale myślę, że jest to zestaw optymalny. Nic więcej zresztą nie wpakuję. Aha, i jeszcze koszulka i spodenki takie do, do spania. I jeszcze dojdzie buteleczka z mlekiem, bo jadę na mleku. I coś jeszcze? Chyba wszystko. Żadnego izotonika, żadnych energetyków, żadnych batonów energetycznych. Nie, bo po prostu nie lubię. Jadę na tradycyjnym jedzeniu. No i moje wrapy. Kilka osób pytało o przepis na wrapy. Wrapy, wrapy będą z sosem pomidorowym, z mozzarellą, z zielonymi oliwkami. No i teraz zapytacie, a co z elektrolitami? Trzeba uzupełniać elektrolity. Tak, owszem, przy długotrwałym wysiłku ten ubytek elektrolitów jest znaczący, natomiast dziewięćdziesiąt procent elektrolitów, które, które tracimy, to jest sód, potas i chlor. Ten magnez jest trochę przereklamowany moim zdaniem. Dużo mitów na ten temat. Wiele się mówi, że, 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 magnez wypu-, że się wypłukuje magnez, że skurcze i tak dalej. W badaniach nie ma potwierdzonego, nie ma potwierdzone badaniami jednoznacznie, że ubytek magnezu podczas długotrwałego wysiłku jest na tyle duży, że miałby wpływać w jakiś sposób na nasz organizm. Sos pomidorowy, bardzo dobre źródło potasu, yy, również trochę soli, również, również, również dobre źródło sodu. No i oliwki zielone, bardzo dobre źródło chloru, bardzo dobre źródło sodu. Do tego można jeszcze kombinować ewentualnie parmezan, ewentualnie suszone pomidory. Też dobrze bardzo uzupełnią wszystkie niezbędne elektrolity.
Zatem żadnych elektrolitów, żadnych izotoników, po prostu izotoniki mi nie smakują, są za słodkie, mnie mdli, później muszę popijać to, żadnych żeli, niczego takiego nie biorę. Myślę, że jest do ogarnięcia. Te sto osiemdziesiąt na pełnym luziku, dwieście czterdzieści będzie wyzwanie na pewno, nie da się ukryć. No i możecie powiedzieć, że ultra, czy że trzysta osiemdziesiąt kilometrów to nie żadne ultra. Dla mnie, jeżeli ja, mój największy rekord to było sto pięćdziesiąt kilometrów zrobione tydzień temu, to ultra jest to prawdziwe ultra. Bez wątpienia. Nie chciałbym jechać w nocy, ale jak ten konwoj sobie się spisuje. O, i z uchwytem go tutaj pykniemy. Bo chyba robi się na tyle ciemno, że będzie niezbędny, bo do domu jeszcze daleko. Oczywiście na trasie może wydarzyć się wszystko. Całkiem sporo rzeczy nie zabieram. Trudno się mówi, trzeba zaryzykować. Można by brać tych rzeczy w nieskończoną ilość. Tak naprawdę. A trzeba to jak w jakiś sposób ograniczyć, więc mój zestaw wygląda tak, jak Wam powiedziałem. Wjedziemy w to jak w masło. Miałem jeszcze zestaw z dziesięciolitrową podsiodłówką i z taką ponad dwulitrówkę na, na kierownicę, ale nie. Nie będziemy tak robić, no bo jak będzie dziesięć litrów, to się zapcha dziesięć litrów, niepotrzebny bagaż. Ile to waży wszystko? Nie mam pojęcia. Dużo waży, ale nie na tyle dużo, żeby stanowiło to problem. Da się tym w miarę gładko, szybko i sprawnie przemieszczać. Macie pytania, pytajcie, nie macie pytań, nie pytajcie. Pozdrawiam Was serdecznie. To jest konwoj na czujce, czyli na tym najniższym światełku. Zobaczymy, jak długo wytrzyma. Nie wiem, czy z wiatrówki jeszcze nie zrezygnuję. A co do licznika, no to dylemat pozostaje następujący, bo właściwie było przesądzone, że nie pojedzie Garmin, tylko drugi. Ten, który jakiś czas temu była recenzja na kanale. No i a okazało się, że jest możliwość w Garminie podstawienia sobie pól danych podczas nawigowania, więc to trochę zmienia postać rzeczy. Taki trochę game changer. Jednak mimo wszystko Garmin niezbyt dobrze dzisiaj się, niezbyt dobrze się dzisiaj sprawował na tej mojej wycieczce, więc zobaczymy. To trzeba już założyć, bo się naprawdę robi chłodno. Żegnam się, moi drodzy. Trzymajcie się, do zobaczenia.